O Boże, źródło wszelkiego istnienia, od którego pochodzi każdy wschód słońca i każdy oddech, stajemy przed Tobą z sercami pełnymi wdzięczności za nowy dzień. Przebudziliśmy się z otwartymi oczami, zdolnymi dostrzec światło, i z bijącymi sercami, zdolnymi odczuwać Twoją miłość, a to samo w sobie jest cudem, za który nie przestajemy dziękować. Dziękujemy za noc, która nas ukołysała, za sen, który przyniósł wytchnienie, i za Twoją obecność, która nas otaczała, nawet gdy byliśmy nieświadomi. Dziękujemy za ten nowy świt, który maluje niebo kolorami nadziei i obietnicy, za możliwość rozpoczęcia od nowa, za szansę na wzrost i zmianę. Dziękujemy za dar życia, tak kruchy, a jednocześnie tak cenny, za każdy dar, który nam ofiarowałeś, niezasłużenie, z przepełnionej miłością hojności. W tym momencie ciszy, na początku tego dnia, pragniemy otworzyć przed Tobą nasze serca. Nie przychodzimy do Ciebie jako ludzie doskonali, ale jako ci, którzy pragną Twego uzdrowienia, Twojej mądrości i Twojego prowadzenia. Jesteśmy świadomi naszych słabości, naszych upadków i naszych ludzkich ograniczeń. Widzimy w nas samych mieszaninę jasności i cienia, pragnienie czynienia dobra i skłonność do złego. Wiemy, że sami nie jesteśmy zdolni do tego, by żyć w pełni według Twoich zasad, by kochać tak, jak Ty nas umiłowałeś, by być w świecie światłem Twojej obecności. W tym porannym świetle wyznajemy nasze grzechy, te myśli, słowa i czyny, które nie przyniosły Ci chwały, te miejsca, w których zawiedliśmy samych siebie i innych. Nie potrafimy ukryć niczego przed Tobą, Boże, bo Twoje spojrzenie przenika nasze wnętrze, dociera do najgłębszych zakamarków naszej duszy. Prosimy o Twoje miłosierdzie, o Twoje przebaczenie, które gładzi wszelkie winy i daje szansę na nowy początek. Niech ten nowy dzień będzie dla nas nową szansą, okazją do tego, by z Twoją pomocą naprawiać błędy i iść naprzód na Twoich drogach. Przychodzimy do Ciebie z naszymi obawami, lękami i niepewnościami. Żyjemy w świecie pełnym wyzwań, w którym często czujemy się zagubieni i bezbronni. Martwimy się o przyszłość, o nasze rodziny i o nas samych. Boimy się chorób, samotności i śmierci. Te troski często przytłaczają nas i kradną radość życia. Ale dziś oddajemy te lęki Tobie, Boże, wiedząc, że tylko Ty masz moc, by uspokoić nasze niespokojne serca i poprowadzić nas przez burzę życia. Wierzymy, że w Twoich rękach jesteśmy bezpieczni, że Twoja miłość jest naszą kotwicą w czasach niepewności, że Twoja obecność jest naszym przewodnikiem w ciemności. Prosimy Cię, Boże, o Twoją mądrość. Daj nam rozeznanie, byśmy umieli rozróżnić prawdę od fałszu, dobro od zła, Twoją wolę od naszych własnych pragnień. Pomóż nam podejmować mądre decyzje, nie tylko w sprawach wielkich i ważnych, ale i w tych najmniejszych, codziennych. Naucz nas słuchać Twojego głosu, który często jest cichy i delikatny, tak byśmy nie przeoczyli Twojego prowadzenia w zgiełku świata.
Daj nam odwagę, by żyć według Twoich zasad, by nie poddawać się naciskowi tego świata, który tak często chce nas od Ciebie odciągnąć. Daj nam siłę, by przeciwstawiać się niesprawiedliwości i złu, by bronić tych, którzy nie potrafią bronić się sami, by dawać nadzieję tam, gdzie jej nie ma. Prosimy Cię również o Twoją miłość, Boże. Daj nam ją w obfitości, tak byśmy mogli nią obdarzać innych. Niech Twoja miłość będzie motorem naszych działań, niech kieruje naszymi słowami i naszymi myślami. Daj nam serca wrażliwe na potrzeby innych, tak byśmy umieli dostrzegać cierpienie i nie przechodzić obok niego obojętnie. Pomóż nam kochać naszych bliskich, naszych przyjaciół, a także tych, którzy nas krzywdzą, tych, którzy nas nienawidzą. Daj nam łaskę wybaczania, tak jak Ty nam przebaczasz, i pomóż nam leczyć rany, które zadaliśmy innym. Modlimy się za tych, którzy cierpią, którzy są chorzy, samotni i opuszczeni. Otocz ich swoją opieką, Boże, i daj im siłę, by przetrwać trudności. Daj im nadzieję na lepsze jutro, wlej w ich serca pokój i pocieszenie. Pamiętamy o tych, którzy stracili bliskich, którzy pogrążeni są w żałobie. Utul ich ból, Boże, i daj im pocieszenie. Wierzymy, że nasi bliscy są bezpieczni w Twoich ramionach, że ich dusze żyją z Tobą w radości i pokoju. Modlimy się również za tych, którzy rządzą, za tych, którzy mają władzę. Daj im mądrość, Boże, by mogli podejmować słuszne decyzje, by dbali o dobro swoich obywateli i o sprawiedliwość. Niech Twoje królestwo prawdy, miłości i pokoju zapanuje na ziemi. Modlimy się o pokój na świecie, o zakończenie wojen i konfliktów, o jedność i harmonię między narodami. Niech zniknie nienawiść i przemoc, a na jej miejsce niech zagości miłość i przebaczenie. Pragniemy tego dnia oddać Ci, Boże, każdą naszą myśl, każde słowo i każdy uczynek. Niech wszystko, co zrobimy, będzie na Twoją chwałę. Niech nasze życie będzie świadectwem Twojej miłości i Twojej dobroci. Prowadź nas krok po kroku, Boże, nie pozwól nam zbłądzić z Twojej drogi. Daj nam siłę, by przezwyciężać pokusy i chroń nas od zła. Niech w tym dniu Twoja obecność będzie z nami na każdym kroku, tak byśmy mogli odczuwać Twoją bliskość i Twoją miłość. Niech ten dzień będzie czasem wzrostu, nawrócenia i poszukiwania Twojej woli. Amen. Dziękujemy za możliwość zwrócenia się do Ciebie, Boże. Dziękujemy za to, że zawsze jesteś gotów wysłuchać naszych modlitw i w potrzebie udzielić nam wsparcia. Jesteśmy świadomi, że nie jesteśmy godni tej łaski, ale Twoja miłość jest tak wielka, że przyjmujesz nas takimi, jacy jesteśmy. W tej modlitwie pragniemy oddać Ci nasze życie, nasze serca i nasze dusze. Oddajemy Ci naszą przyszłość i wszystkie niepewności, które niesie.
Wierzymy, że Ty wiesz, co jest dla nas najlepsze i że prowadzisz nas ścieżkami, które przygotowałeś dla nas. Oddajemy Ci nasze pragnienia i nasze marzenia. Pomóż nam dążyć do nich zgodnie z Twoją wolą. Daj nam cierpliwość, wytrwałość i mądrość, byśmy mogli osiągnąć to, co dla nas przygotowałeś. Prosimy Cię o Twój pokój, Boże. Nie ten, który oferuje świat, ale ten, który wypływa z Twojej obecności. Niech ten pokój napełni nasze serca, nasze umysły i nasze dusze, tak byśmy mogli żyć bez lęku, zaufając Twojej opatrzności. Ucz nas, Boże, jak kochać, jak przebaczać, jak służyć. Daj nam serca otwarte na innych, wrażliwe na cierpienie i zawsze gotowe do niesienia pomocy. Niech nasze życie będzie odzwierciedleniem Twojej miłości, tak by inni, patrząc na nas, mogli ujrzeć Twoją obecność i Twoją chwałę. Prosimy Cię, Boże, o uzdrowienie naszych dusz. Ulecz nasze rany, które zadaliśmy sami sobie i które żądano nam. Uzdrów nasze wspomnienia, które wciąż nas prześladują. Daj nam siłę, byśmy mogli zerwać z nałogami i z grzechami, które nas zniewalają. Pomóż nam stać się nowym stworzeniem, pełnym Twojej miłości i Twojej łaski. Modlimy się o światło Twojej mądrości. Niech ono oświetla nasze drogi i prowadzi nas do Ciebie. Niech Twoja prawda będzie naszym przewodnikiem, a Twoje słowo niech będzie naszą lampą. Pomóż nam zrozumieć Twoją wolę i dać nam siłę, by ją wypełniać. Modlimy się o dary Twojego Ducha Świętego, Boże. Daj nam mądrość, zrozumienie, radę, męstwo, wiedzę, pobożność i bojaźń Bożą. Niech te dary pomogą nam żyć pełnią życia, zgodnie z Twoim planem. Modlimy się za Kościół, Boże. Niech Twoja miłość jednoczy wszystkich wierzących, niech nasze serca biją jednym rytmem. Pomóż nam przezwyciężyć podziały i konflikty, które nas niszczą. Niech Kościół będzie światłem świata i solą ziemi. Modlimy się za nasze rodziny, Boże. Błogosław naszym rodzicom, naszym dzieciom, naszym małżonkom. Daj nam miłość, jedność i wzajemne zrozumienie. Niech nasze domy będą miejscem Twojej obecności i Twojej łaski. Modlimy się za naszych przyjaciół, Boże. Błogosław ich życie i daj im siłę, by pokonywać trudności. Niech nasza przyjaźń będzie świadectwem Twojej miłości. Modlimy się za naszych nieprzyjaciół, Boże. Daj nam siłę, by im przebaczyć i byśmy mogli modlić się o ich nawrócenie. Niech nasza miłość będzie potężniejsza niż nienawiść. Prosimy Cię, Boże, o przebaczenie za nasze zaniedbania. Wybacz nam chwile, w których zapomnieliśmy o Tobie, gdy oddawaliśmy się grzechowi, gdy nie szukaliśmy Twojej woli. Pomóż nam się nawrócić i dążyć do Ciebie z całą naszą mocą. Dziękujemy za wszelkie błogosławieństwa, które na nas spływają.
Za zdrowie, za rodzinę, za przyjaciół, za pracę, za jedzenie i za ubranie. Dziękujemy za każdy dar, który nam ofiarowałeś tak hojnie i z miłości. Modlimy się w imię Twojego Syna, Jezusa Chrystusa, który umarł za nasze grzechy i który zmartwychwstał, by dać nam życie wieczne. Przez Jezusa prosimy o to wszystko, co jest potrzebne do naszego zbawienia i do chwały Twojego imienia. Amen. Niech Twoja wola się stanie, Boże, a nie nasza. Naucz nas posłuszeństwa Twojej woli, które prowadzi nas do życia pełnego błogosławieństwa. Daj nam odwagę, byśmy mogli podążać za Tobą, bez względu na to, dokąd nas prowadzisz. Naucz nas ufać Tobie, nawet gdy nie rozumiemy Twoich dróg. Wierzymy, że wszystko, co czynisz, jest dobre, że jesteś miłością i że prowadzisz nas do wieczności. Prosimy Cię o Twoją obecność, Boże. Niech ona napełnia nasze życie i daje nam radość. Niech nasze serca i nasze umysły będą otwarte na Twoje działanie. Chcemy być Twoimi narzędziami, chcemy służyć Tobie i bliźnim. Pomóż nam żyć w sposób, który przynosi Ci chwałę. Daj nam siłę, byśmy mogli kochać bezwarunkowo, przebaczać bez granic i służyć z pokorą. Niech nasze życie będzie odbiciem Twojej chwały, tak by inni mogli ujrzeć Twoją miłość i Twoje światło. Oddajemy Ci, Boże, ten dzień i całe nasze życie. Oddajemy Ci nasze rodziny i naszych bliskich. Oddajemy Ci nasze troski i nasze obawy. Wierzymy, że Ty wszystko wiesz i że prowadzisz nas drogą, którą sam dla nas wybrałeś. Wierzymy, że wszystko, co czynisz, jest dobre. Wierzymy, że Twoja miłość nie ma granic i że Twoje miłosierdzie trwa na wieki. Dziękujemy za ten dzień i za ten moment wspólnej modlitwy. Dziękujemy za to, że możemy przyjść do Ciebie z naszymi potrzebami i z naszymi prośbami. Dziękujemy za to, że Ty zawsze jesteś gotów nas wysłuchać. Dziękujemy za to, że jesteś naszym Ojcem i że Twoja miłość jest naszą nadzieją. Dziękujemy za Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który umarł za nasze grzechy i który zmartwychwstał, by dać nam życie wieczne. Prosimy, Boże, obdarz nas Twoją łaską i Twoim błogosławieństwem. Amen. Teraz, gdy kończymy tę poranną modlitwę, zapraszam Cię, abyś kontynuował ten dzień w świadomości obecności Boga. Niech Jego miłość i Jego pokój będą Twoją siłą. Niech Jego mądrość prowadzi Cię na każdym kroku. Niech Jego dobroć napełnia Twoje serce i Twoje życie. Pamiętaj, że Bóg jest z Tobą w każdej chwili, w każdej sytuacji, w każdym wyzwaniu. Zaufaj Mu i oddaj Mu swój dzień. Życzę Ci dnia pełnego nadziei, miłości i pokoju. Niech Bóg Ci błogosławi.
I teraz, jeśli ten czas modlitwy dotknął Twojego serca, jeśli pragniesz codziennie rozpoczynać dzień w bliskości Boga, to bardzo Cię proszę, polub ten film, udostępnij go swoim bliskim. Niech i oni mają szansę na nowo odnaleźć obecność Pana i pamiętaj, by subskrybować kanał, abyśmy mogli wspólnie dalej wzrastać w Bożej miłości. To tylko jeden mały krok, by Bóg wchodził w Twoje życie każdego dnia.